W dzisiejszym odcinku. Pick up two ammo. Dobra, czyli biorę dwa amunicji i to otwór do nieba. Jej, papa, żegnaj, super ekstra. To jest, okej. Widziałem w życiu różne rzeczy, ale ta jedna jest po prostu ponad wszystko. Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Make a Killing. Nie mam bladego pojęcia, o czym to jest horror, ale wizualnie strasznie przypomina mi taki film, który za chwilę wychodzi, nazywa się The Lighthouse, w którym swoją drogą będzie grał Willem Dafoe. Wydaje mi się, że jest to coś w rodzaju rogalika, że jest to horror, w którym po prostu będziemy wchodzić do generowanego losowo lasu i mamy zestaw czynności, które musimy wykonać. W przerwie w premierach myślę, że to będzie całkiem ciekawe, żeby ten horror pokazać, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby był to tytuł, który zawita na kilka odcinków, raczej będzie to coś w stylu hej, znalazłem fajny horror i mam ochotę go wam pokazać. Także bez zbędnego gadania, zobaczmy, co Make a Killing ma do zaoferowania. In 1848, the allure of the California gold rush hypnotized the world. As rumor spread of what lay within the land, the prospect of limitless wealth seduced the minds of the piggish and the poor. The King family was easily possessed by the hidden wealth in the West. The greed consumed them. It made them ignorant to the evil that just emerged within their only son, Ira. They chose to ignore it, but the incomprehensible darkness they harbored amongst them only grew stronger in the presence of sin. They arrived in time to stake their own claim without conflict. For 3 days straight, they ravaged the soil together, dredging through the wild. The evil suppressed within Ira consumed him, and his insatiable greed turned to rage. His exposure to the land cursed by sin had uncaged him. On the fourth day, the evil hemorrhaged and Ira dismembered his entire family. He went on to kill nearly 100 miners before the people fled and his legend was born. Over 100 years had passed, the lure of the land still had the same effect on the gluttonous mind. Cole and Jace, two orphan brothers, constantly fought about finding what remained of the fortune in the forest. Every other local knew better than to enter beyond the tree line, but Jace had always been drawn to the riches within despite the countless number of people that had entered but never returned. In his mind, venturing into the forest in search of gold was the only option he had left. Blinded by greed and desperation, Jace ignored his brother, breached the tree line, and disappeared. Cole wrestled with himself, knowing the risk he would be taking if he went looking for him. He knew the legend well, but against his better judgment, Cole traveled into the dark forest with a rifle in hand and only 6 rounds, determined to bring his brother home.
Ciekawe. Nie wiem czemu czytając to przypomniał mi się taki film, nazywa się Aż poleje się krew. Nie mam pojęcia czemu, bo nie jest to absolutnie horror, ale wydaje mi się tematycznie bardzo ciekawy. No zobaczymy. Wizualnie gra naprawdę jest świetna i podobieństwo How do you kill an immortal? With another immortal? O, to jest odpowiedź na moje pytanie. Okej. Czy ja tak po prostu mam łazić tu? Okej. Pierwszy minus tej gry pokazuje mi, jak bardzo brudny jest mój monitor. Cześć, ptasznik. Ptasznik to pająk. Ja wiem, spokojnie, ja sobie robię. Ale czy to znaczy, że mam iść w tym kierunku? W sensie, no, nie wiem, czy zauważyliście, ale każde drzewo w tym lesie wygląda tak samo. Mam 6 nabojów. To mnie nie ustawia. A ty jesteś czym? Okej. Ja sobie pójdę spokojnie. Chociaż z drugiej strony... Hej. A może to jest kompas, tylko żyje i pokazuje mi drogę. Nie, kusi mi by tego strzelić, ale boję się, że to marnotrawstwo amunicji. Wow, shit! Czy ja zginąłem? <laughs> If they scream, I will find you. Excuse me?
Hello, is this working? Yeah, it's please pay attention because I am only gonna say this once. Cole isn't right. Cole, your brother brought you here against your better judgment from what I gather. He is in pretty deep with some bad people, right?
Okej.
That's why he's here. At least that's what he tells me. But <laughs> I got the feeling that he is pulling my leg because that stupid look on your face tells me he might have been stretching the truth. I'm not surprised. People have said some crazy things under my knife overnight.
Słyszałem to.
Pity 'em or set 'em
Nie podoba mi się, że gość w radiu mi gada o pierdołach. Ma bardzo otępiały głos. I słyszę nóż. Nie podoba mi się to.
Okay, for me, it just makes
Ja nic nie widzę. A coś biega w słuchawkach. <laughs> Dobra.
Let's get started.
Tu się będę czuł bezpiecznie. What the... What? Free victim. Co? What? Słyszę kroki. Oh shit! No, okej.
Ja przepraszam bardzo, ale nikt mi nie powiedział, że on jest nieśmiertelny. Okej. No teraz czuję to, jakby naprawdę mnie wydymał pociąg. To jest nie fair. Nie można tak robić. Look behind you. Właśnie to zrobiłem, gro. To jest podstawa numer jeden każdego możliwego horroru, który istnieje. Nie obracać się za siebie. O nie, i znowu będzie mi gadał w radiu. Tylko że on nie mówi nic produktywnego.
Listen. A long time ago, Samuel and I made a pact.
Limb required. <laughs> Excuse me?
His attention.
Okej, potrzebuję.
I never really cared much for any of that sacrificial shit, okay? I just want to kill. That's what got me here.
Oh, fuck my life. Naprawdę? On tu gdzieś biega. Dobra, uwolnijmy to.
Mind the arrangement.
Dotknijmy to.
No way out.
O, to odfrunie powietrze ekstra. Po prostu to ma sens. Fizyka. Świetnie. Cudownie. O nie, on tam stoi. Ja pierdzielę.
The more you kill me, the quicker I get to what I promised.
O.
You and I, we're gonna die. Again.
No świetnie, ale nadal nie kumam.
And again.
What? Three limbs. O nie. Podniosłem nogę, ale słyszałem noże. Spierdzielam. Okej, limb required. To było gdzieś tutaj. Mam. O, fuck off. Nie podoba mi się to. Mam nogę. <laughs> Wykorzystam ją. O nie, idzie do mnie. Mogę. Nie wiem, kto to pisał, ale nie podoba mi się to, że tak to napisał. W sensie, jeżeli nie mogę od niego uciec nawet. Check your status. Excuse me? Czy odblokowuję osiągnięcia umierającego Wise'a? Jaki status? Jest tylko resume albo quit. Zupełnie mnie to nie ustawia. No dobra, kumam. Znaleźć nogę, użyć jej gdzieś. Rzecz w tym, że zanim znajdę nogę, to mnie zabijają. I to w tempie błyskawicznym. Także. O, fuck, znowu ty. Co to za stukanie? Mroczny dzięcioł, aż burczy mi w brzuchu, to straszne. Hej, ale jest szansa, że zanim umrę w grze, umrę z głodu. Pick up two ammo. Dobra, czyli biorę dwa amunicji i to odfruwasz do nieba. Jej, papa, żegnaj, super ekstra. To jest, okej. Widziałem w życiu różne rzeczy, ale ta jedna jest po prostu ponad wszystko. Dobra. Ptaszek, jej, słyszę sztylety, nie podoba mi się to. Ty jesteś tutaj, super, wszystko chce mnie zabić w tym lesie. Gówniana wyprawa na grzyby. O, okej, tu się zapaliło światełko. Czy ja przy świetle jestem bezpieczny? Raczej nie, ostatnim razem przy świetle mnie też zajumano. O! Jest noga. Ekstra. Mam nogę. No nie, znowu słyszę. Fuck. Jest cholernie ciemno.
Ale lepsze to, niż umrzeć znowu. Look behind you, ale to co, mam cały czas się obracać, robić 360? Jak 12-letni gracz koda, to się nie klei. Bo ja mam wrażenie, że idę przed siebie jak kretyn i nic dobrego mnie tu nie czeka. Aczkolwiek kusi mnie, by strzelić do tego, co tam wisiał w powietrzu. W nadziei, że wypadnie z niego nabój czy coś. Ale na cholerę mi naboje znowu, skoro strzelam do tego kolesia i nic, absolutnie nic się nie dzieje. Dobra, jest ścieżka. Ścieżka znaczy się, że dokądś prowadzi. Fuck off. O, zniknął. To dobrze? Nie mam pojęcia. A to bez sensu. Czego mnie od razu atakuje? Nie mogę go odstraszyć? Może mu zrobię mokrego palucha do ucha wsadzę. I się przestraszy i uzna, gościu, jesteś szurnięty. Moje mroczne moce są niewystarczające. Pokonać twoje... O mój Boże. On był za drzewem. Zrobił jak bohaterowie tego <laughs> krzyku. Był za drzewem i schował się, okej. O. Naprawdę? Mam drugą nogę? Fuck, złożę człowieka zaraz, super. Co z nim zrobię, jak go złożę? O, spierdzielaj. Dostał. Czy on się wystraszył? <laughs> Pewnie. Nie bardziej niż ja. No cudownie. O, zabiję to! Co dostałem? Oh, fuck off! Nie podoba mi się to. Patrzę za siebie non-stop. Kiedy akurat nie patrzę albo strzelam, to on podbiega. Bez sensu. Co mam zrobić z tymi kończynami? Keep your distance. Mam wrażenie, że ta gra robi sobie ze mnie jaja. Kiedy odchodzę od niego o 200 metrów, nie? To z reguły oznacza właśnie, że trzymam dystans. Czemu więc? Rada, którą dostaję, to trzymaj dystans. To bez sensu. Dobra, zabiję to. Krzyknęło. Jezu, jak mi przykro, naprawdę. Po prostu i straciłem nabój. <laughs> Super. To było produktywne. To było naprawdę produktywne. Dobra, może muszę ich zniszczyć po prostu i tyle. Może są rzeczy...
You know, I think you'll like it here.
Słyszę te kroki w krzakach. A to jest ciekawe, bo wydaje mi się właśnie, że to jest coś w stylu... Wiecie, co mi to przypomina? Czego nie mogę iść? Okej. Przypomina mi to strasznie taką grę Betrayer. To był ciekawy tytuł. Również dało się grać w kolorze albo w czarno-bieli. W czarno-bieli miał niesamowity klimat. Aczkolwiek wydaje mi się, że jego powtarzalność i troszkę niezrozumiałość, jeżeli chodzi o mechanikę rozgrywki, mnie odrzuciła, bo wydawało się, że jest ciekawy, aczkolwiek nie prowadził, tak nie było żadnego takiego punktu zaczepienia. Ale czemu? W sensie...
A straciłem naboje. Nie było warte zachodu. Fuck. <laughs> Czemu gra sobie robi ze mnie jaja? Nie w porządku. O, cześć słupek. Wait, what? Limb required. Ale i co z nich zrobię? Dobra, tu jest słupek. Idziemy cały czas prosto. Jak znajdę nogę, tudzież rękę, tudzież ucho, podnoszę, zabieram dupę w troki i idę w przeciwnym kierunku. I prędzej czy później trafię tam. Chyba. Mam nadzieję. Idę cały czas w jednym kierunku. Ten las jest naprawdę spory. I nie ukrywam, wcale mi się to nie podoba. O nie. <gasps> Jest! Follow the noise. Wolałbym nie, ale dzięki. Follow the noise. Nie podoba mi się to. No dobra, hej, wiemy, idziemy znaleźć brata, tak? Przecież każdy, kto szuka swojego brata, który zaginął w lesie, chodzi po nim, strzela do demonów. Kurde! Okej. Błagam, biegam szybciej, prawda? Prawda, że biegam szybciej? Muszę biegać szybciej. Muszę biegać szybciej. W każdym razie każdy, kto szuka brata, zbiera ucięte nogi i zapierdziela z nimi po lesie. To ma sens. Gdzie moja broń? What? Co się stało z moją bronią? Excuse me? A czyżbym wystrzelił dwa ostatnie naboje? No kolejny, skurczysyny, nie wierzę. Ale bieda. Nie, ten za mną biegnie nadal, no uparty sukinsynu, naprawdę. O, niech to szlag. W dupie sobie wsadź ten sztylet. Kurde no. Co dostałem? Some of them are already dead. Hej, to zupełnie tak jak ja, mamy tyle wspólnego, jesteśmy jak siostry. Serio. Mam 6 nabojów. Co ja z nimi zrobię? Strzelając do tych stworów nie dostaję absolutnie nic. O wow, ekstra, dostałem nogę na początek gry, jak miło. Nie, do ręka, <laughs> super. Wow, ekstra. Mogę zostać chirurgiem. Będę nią machał. Może mu pomacham, albo nakarmię go tą ręką. Albo dam mu takiego solidnego liścia, żeby koleś został skasowany absolutnie. Ale rany, że nawet nie mogę go zatrzymać. Żeby on się odwalił ode mnie na te, nie wiem, 30 sekund, cokolwiek. To by jeszcze miało jakieś ręce i nogi. <laughs> Ręce i nogi. O ironio. Nie mam pojęcia, co myśleć. Nie podoba mi się to.
Dobra, idźmy ścieżką. Ostatnio poszedłem tędy, tam jest to gówno wiszące, które z jakiegoś przypomina mi powodu postać z Mother, Tormented Fathers. Całkiem zabawnie, aczkolwiek. Nie ukrywam, że jak na razie jestem ciekaw, co mi przyjdzie zrobić z tym młynkiem, czy co to było. Dawaj nogę. Jak tu byłem, tak mnie nie ma. See you later. Alligator. In a while. Crocodile. O, znowu ptaszek. Ale po cholerę ja świecę, to też bez sensu. Chyba że ścieżka, nie? O, fuck, o, widziałem go. No niedobrze. Dobra, skrętu w lewo nie ma, jest tylko droga tędy. Jesteś, młynek, dobra, mam dwie kończyny. Nie, zaraz. O, w pinechę, serio? Key required. A skąd ci klucz wezmę? No niech cię szlag gro, no. Nie podoba mi się to. No dobra, jest coś, jest klucz, tak? Młynek. Rozbiję x, x tych, x kończyn i dostanę klucz? Tak myślę? Nie wiem. To nie ma sensu, ale jak na razie nic w tej grze nie ma sensu. Zaraz będzie kaftan, czego tak machasz tą cholerną myszką, nie da się skupić na niczym. Albo ja jestem graczem FPS-ów, ja tu idę strzelać. O, wow. Dwa naboje. Ale super. No i teraz 8, cudownie. Od razu wybiegam, co by mnie za żaden sukin kot nie złapał. Nie no, ja słyszę kroki, których nie powinienem słyszeć i nic nie ma za mną. Fuck you, game. Nie podoba mi się to. Znaczy, no fajne jest, ale nie podoba mi się to. Nie wiem. Wow, shit, sorry, przepraszam panie, dwie igły z boku głowy. Ale już mnie tu nie ma. No nie, no oni szumią, kurde, dobra, strzelam. Niech spierdziela. On to gdzieś. Dostałem naboje, mam strzelać, to jest jedyne, co mogę zabić. Zamierzam to robić. Dobra, następnym razem mnie zaatakuje. I naprawdę będę wiedział, że mam przesrane. No nie wierzę. Nie wierzę, co za mamejoza, no. To po cholerę oni tu wiszą. A, niech to szlag. O, jest młynek. Activate pillar. Okej. Dobra, dzieje się. Okej. Tyle? No dobra. To szukamy kolejnego. Ptaszek.
Wow, fuck off! Nie wierzę, kto to wymyślił. Kto wpadł na to, że to jest dobry pomysł? Ten koleś się pojawia za moimi plecami jak pieprzony struś pędziwiatr. Nie mam pojęcia, co mogę zrobić. Nie mam nic, co mogę zrobić. Some of them are already dead. I ja naprawdę odblokowuję kolejne osiągnięcie? Za co? To jak... Nie wiem, jak... Nie wiem nawet. To jak dać nagrodę pocieszenia dziecku, które przyszło na konkurs tylko dlatego, że przypadkiem otworzyło nie te drzwi, co trzeba. To bez sensu. Nie rozumiem idei tej gry. Chyba że mają po prostu wkurzyć i wpędzić do grobu. Spoko, świetnie, <laughs> powodzenia, idzie cudownie. No dobra, aktywuję to cholerstwo, ale nie mogę zabić tamtego sukinkota, no to co mam zrobić? No ale zawsze są. No i nie zabijam cię, czemu cię nie mogę zabić? Co za idiotyzm. Dobra, rozumiem, że są dwa filary. I dwie kończyny walają się gdzieś tutaj w lesie. Podnoszę obie, wrzucam do filarów. Dzieje się rzecz. I wtedy idę po klucz? Ten cholerny sztylet. Ten sukin kot, który tutaj pędzi jak torpeda i biegnie szybciej ode mnie i nie zatrzymuje się, ma wręcz w dupie to, że ja biegnę. Czy jest szansa, że jak pobiegnę... O, amunicja. Czy jest szansa, że jeżeli pobiegnę... Dzięki. Dość... Nie. Wiesz co? Pieprz się, gro. Naprawdę. Naprawdę. To się nie klei. To się... Ale kaftan nie poddawaj. A... Tu pewnie pocałujcie. <laughs> If they scream, I will find you. A, okej, dobra, czyli... Okej, czyli to jest wskazówka. Strzelać do tych wiszących kutabanów, oni giną. Jak oni giną, to on mnie nie słyszy, bo oni nie krzyczą. Niektórzy nie giną. A to najlepiej ich omijać po prostu. Dobra, spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Jestem uparty jak cholera, spróbujmy. No ale Boże, no przecież on się pojawia za moimi plecami. 5 sekund. Ba, w sekundę. Nie, nie podoba mi się to. No w mordę, no. O, dobra. A key required. Nie wiem, czy dostanę przy filarze klucz, ale zobaczymy. Omijać tych sukinkotów, bo oni go przyciągają. Im bardziej ich omijam, tym dłużej chyba przeżyję, nie? Więc znajdujemy filar, rozwalamy tam nogę, znajdujemy kolejną nogę, czy tam rękę, wszystko jedno. Czy zrobię kółko? Nie.
O, więcej nabojów. Super. Co z tego, skoro ja się obracam i on nagle jest za moimi plecami? To ja cię baton, nie? No w przeciwnym kierunku do sztyletu, za każdym razem, nie? Słyszę sztylet, wypieprzamy. <laughs> Po prostu w tempie natychmiastowym. Szybciej niż priorytet w DPD. A tu nie pójdę, okej, jest główna ścieżka. Potrzebuję źródła światła, bo czuję, że on mnie zaraz... Ja pierdzielę, no i obracaj się za plecy, jak zaraz wiesz, że sukinsyn się pojawi. To już bardziej się opłaca biec przed siebie, żebym jeszcze słyszał jego kroki. Ale nie, on się po prostu odradza na mojej dupie i nagle wkłada mi sztylet. No i nie mogę tego zabić. Wiesz co, wal się gro, serio, bez sens. Dobra. Aktywuj pilarę. Aktywuj pilar. Filar znaczy się. Mój mózg działa, sorry, dziwnie. No żeż serio, koleś? Spierdzielaj. Do światła, dajcie mi światło, źródło światła, bardzo nie zatrzymuj się. Shift W i po prostu jak F1, nie? Światła, źródło, daj mi gro, bo jak nie, odinstaluję cię z palcem w nosie i wcale nie będę zainteresowany tym, by do ciebie wrócić. O, jest źródło światła. Czy to mnie uratuje? O kurna, to nie źródło światła, to jest kończyna. Uwaga. O, przestał biec. Three pillars. Okej. Jestem idiotą, rzeczywiście. Filary są trzy. Okej, trzy kończyny, trzy filary. Okej. Miałem ochotę coś z okularami zarymować, ale uznałem, że nie będę robił siebie błazna, więc po prostu idziemy szukać nogi albo ręki. Ja pierdzielę. Dobra, da się mu zwiać. Hej, to jest pocieszające, nie? Tylko że tak, aktywuję filar i trzeba mieć na uwadze, uczulić się na to, że wtedy plan absolutny to wypieprzać stamtąd w podskokach. W przeciwnym razie dupek mnie znajdzie. A niech to szlag. Już tu byłem, nie? Dobra. Idziemy tu na dziko. Dajcież mi jakąś budowlę gdzieś, no. O, fuck off. No, a strzeliłem do niego i biegnie. Ja pierdzielę, wiedziałem, że to jest błąd. Nie ma nogi. Znowu już tu byłem, niech to szlag. Dobra. Tu też byłem. Idziemy tutaj, coś nowego. Gdzieś, gdzie światła nie ma. Bo mam wrażenie, że chodzę w kółko. Ja pierdzielę. Dobra. Dajcie mi jakąś nogę, rękę, cokolwiek, no. Pomocna dłoń. Tu już byłem, kurna, no. Co się ze mną dzieje? Czego moja po prostu, ja nie wiem, jakbym był bohaterem Blair Witch, to ja bym się zgubił w pierwszej scenie, naprawdę. W tym sklepie, gdzie kupowali pianki, ja bym się tam zgubił i umarł. Resztę życia bym spędził na dziale mięsnym.
Kurde bela, no. Niedobrze. Okej, tu jestem. Stąd przyszedłem. Tam jest światło, tu nie ma światła. Spróbujmy tu. Niewidzialne ściany? Nie. Częściowo tak. Fuck. Słyszę to. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to ani trochę. O! Jest kamień, ale ekstra. Co masz dla mnie, ptaszku? Nogę. <laughs> Ekstra. Weź tu się obraca. Najgorsze jest to, że ja się obracam i on zaraz jest za moimi plecami. I sukinsyna nijak nie idzie ustrzelić z tego względu, że po prostu od razu mnie atakuje. I nie zatrzymam go na tyle, wiecie, mocno, żeby miało to sens. O, dobra, filar. O, fuck off. Był tu, zniknął. Okej. Czy on się odradza, gdzie mu się żywnie podoba? No to ekstra. Dobra, kolejna noga siadła. Są trzy filary. Potrzebujemy jeszcze jednej kończyny. Może ten filar go przyciągnie, jak będzie aktywowany. Nie wiem. Mam to w dupie, jeżeli mam być szczery. Ja chcę tylko znaleźć. Widziałem cię. <laughs> Ty sukinsynu, ty. Dzięki za amunicję. See you later. Crocodile. In a while. Alligator. Makes no fucking sense. Dobra, też szumiące skurczybyki. Panicznie się obracam. Kolejna ofiara. Nie wierzę. Nie wierzę. Słyszę kroki. Wal się, gro, naprawdę. Teraz mam to w dupie, serio. Bo jeżeli jestem w środku animacji i on się pojawia i biegnie do mnie i nijak nie mam jak uciec, to już jest po prostu tak. Most of the time you are faster. <laughs> Mój rywalizacyjny umysł każe mi to kontynuować, ale rozum podpowiada, to jest debilny pomysł, naprawdę. I może to zrobię, ale nie dzisiaj. Cierpię tu katusze, no. Jakaś część mnie naprawdę chce zobaczyć, co jest dalej. Aczkolwiek cholernie mnie martwi, że spędzę tu resztę życia i się zestarzeję i no tak będę brzmiał potem, tylko no, niestety. Jestem ciekaw, cholera jasna, ale no nie wiem, co może być potem. Ta gra to jest maleństwo, nie? Z tym, że nie wiem, czy warto, czy to koniec będzie tej małej gry, czy nie, czy co mnie potem czeka. Nie mam pojęcia. Może zdecyduję, ale na chwilę obecną to na tyle w tym odcinku. I mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o kciuku w górę. Ja zapraszam was codziennie o 16 i 19. Pamiętajcie, żeby śledzić Facebooka, Instagrama, żeby być na bieżąco oraz obserwować Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo, prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
The werewolf, the werewolf comes stepping along. He didn't even break the branches when he's gone. Once the